Czy wiedziałeś, że niektórzy emeryci mogą otrzymać dodatkowe 1000 zł miesięcznie? Brzmi jak zbyt piękna historia, aby była prawdziwa, ale to nie sen. Jeśli jesteś emerytem lub masz w rodzinie osobę na emeryturze, to co powiem w tym filmie może całkowicie zmienić waszą sytuację finansową. Zostajesz do końca, bo pod koniec filmu ujawnię dokładnie, kto może liczyć na te pieniądze i jak je otrzymać. Jeśli ten temat Cię interesuje i chcesz być na bieżąco z najnowszymi informacjami o emeryturach i świadczeniach społecznych, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek powiadomień. Zacznijmy od najważniejszego pytania, skąd się wzięła ta kwota 1000 zł i dlaczego akurat teraz emeryci mogą na nią liczyć? Otóż sprawa sięga głęboko w przeszłość polskiego systemu emerytalnego i dotyczy pewnej grupy emerytów, którzy przez lata byli pokrzywdzeni przez nieprawidłowe naliczenia ich świadczeń. Trybunał Konstytucyjny w swoim wyroku z 4 czerwca 2024 roku w sprawie o sygnaturze SK 140/20 uznał, że określona grupa emerytów ma prawo do wyrównania swoich świadczeń. Czy wiesz, ile osób może być objętych tym rozstrzygnięciem? Według ekspertów, którzy analizowali ten wyrok, średnia podwyżka emerytury dla uprawnionych osób wynosi około 1000 zł miesięcznie. To nie jest jednorazowa wypłata, to stały dodatek do emerytury, który będzie wypłacany co miesiąc. Ale uwaga, nie każdy emeryt może na to liczyć. Trybunał Konstytucyjny objął swoją ochroną tylko określoną grupę osób, które spełniają bardzo konkretne kryteria. Jakie to kryteria i czy ty lub twoi bliscy mogą się do nich zaliczać? Przede wszystkim wyrok dotyczy emerytów, którzy zostali poszkodowani w procesie przeliczania emerytur w określonym okresie. Chodzi o osoby, które były zatrudnione w konkretnych latach i których emerytury zostały nieprawidłowo wyliczone z powodu błędów w systemie. Te osoby przez lata otrzymywały zbyt niskie świadczenia, co oznacza, że państwo ma wobec nich dług, który musi zostać spłacony. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego emerytury w Polsce są tak zróżnicowane i dlaczego niektórzy emeryci otrzymują znacznie mniej, niż by wynikało z ich składek? Problem ten dotyczy nie tylko miesięcznych dopłat, ale także wyrównania za poprzednie lata. Eksperci szacują, że średnia kwota wyrównania może wynieść około 60 tysięcy złotych na osobę. To oznacza, że uprawnieni emeryci nie tylko będą otrzymywać wyższe miesięczne świadczenia, ale także jednorazową wypłatę, która pokryje różnicę z poprzednich lat. Wyobraź sobie, jaką różnicę w budżecie domowym może zrobić taka kwota. Wnioski w tej sprawie można składać od 11 lipca 2025 roku, więc jeśli uważasz, że możesz być uprawniony, już teraz warto przygotować odpowiednią dokumentację. Ale jak sprawdzić, czy należysz do grupy uprawnionych emerytów? Po pierwsze, musisz dokładnie przeanalizować swoją historię zatrudnienia i okresy, w których płaciłeś składki emerytalne. Po drugie, warto skonsultować się z prawnikiem specjalizującym się w prawie emerytalnym lub skontaktować się bezpośrednio z ZUS EM.
Czy wiesz jednak, że to nie jedyne dodatkowe pieniądze, na które mogą liczyć emeryci? System emerytalny w Polsce przewiduje szereg dodatków i świadczeń, które mogą znacznie zwiększyć miesięczne dochody seniorów. Na przykład 13. i 14. emerytura, które w 2025 roku wyniosą 1884,61 zł brutto każda. 13. emerytura jest wypłacana wszystkim emerytom bez względu na wysokość ich dochodów, ale 14. emerytura ma już próg dochodowy, czy wiesz, jaki? Próg dochodowy dla 14. emerytury jest ustalany corocznie i oznacza, że osoby z wyższymi emeryturami mogą otrzymać proporcjonalnie mniejszą czternastkę lub wcale jej nie otrzymać. Ale nawet jeśli nie kwalifikujesz się do pełnej 14. emerytury, wciąż możesz liczyć na szereg innych dodatków. Czy słyszałeś kiedyś o dodatku kombatanckim lub dodatku kompensacyjnym? Dodatek kombatancki przysługuje osobom, które były żołnierzami, partyzantami lub więźniami politycznymi w określonych okresach historycznych. Dodatek kompensacyjny z kolei jest przeznaczony dla ofiar represji politycznych. Te świadczenia mogą znacznie zwiększyć miesięczny budżet uprawnionej osoby. Ale to nie wszystko, system przewiduje także dodatki dla osób niepełnosprawnych, dodatki pielęgnacyjne czy świadczenia dla weteranów. Warto też wiedzieć o zmianach w terminach wypłat emerytur. ZUS regularnie dostosowuje harmonogram wypłat do kalendarza, szczególnie gdy dni wypłat przypadają na weekendy lub święta. Na przykład w październiku 2024 roku niektórzy emeryci otrzymali swoje świadczenia wcześniej z powodu Święta Wszystkich Świętych. Czy śledzisz regularnie komunikaty ZUS-u dotyczące terminów wypłat? Bardzo ważną kwestią, o której muszą pamiętać emeryci, są limity dorabiania do emerytury. W 2024 roku limit wynosi ponad 6000 zł miesięcznie, ale tylko dla osób, które nie osiągnęły jeszcze wieku emerytalnego. Przekroczenie tego limitu może oznaczać zmniejszenie lub nawet zawieszenie wypłaty emerytury. Czy sprawdzałeś kiedyś, czy twoje dodatkowe zarobki nie wpływają negatywnie na wysokość twojego świadczenia? Problem ten dotyczy szczególnie osób, które przeszły na emeryturę wcześniej, ale wciąż są aktywne zawodowo. Jeśli znajdujesz się w takiej sytuacji, koniecznie regularnie sprawdzaj aktualne limity, bo zmieniają się one co kwartał w zależności od wysokości przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. Wracając do głównego tematu, jak dokładnie wygląda proces składania wniosku o dodatkowe 1000 zł miesięcznie? Przede wszystkim musisz zgromadzić wszystkie dokumenty potwierdzające Twoją historię zatrudnienia, wysokość zarobków w poszczególnych latach oraz sposób naliczenia Twojej obecnej emerytury. Czy masz zachowane wszystkie świadectwa pracy i decyzje emerytalne? Następnie powinieneś dokładnie przeanalizować wyrok Trybunału Konstytucyjnego i sprawdzić, czy Twoja sytuacja odpowiada kryteriom opisanym w tym orzeczeniu. Jeśli masz wątpliwości, koniecznie skonsultuj się z prawnikiem lub doradcą emerytalnym. Pamiętaj, że błędnie złożony wniosek może oznaczać konieczność długiego oczekiwania na jego rozpatrzenie. Po złożeniu wniosku ZUS będzie miał określony czas na jego rozpatrzenie.
W przypadku pozytywnej decyzji, dodatek będzie wypłacany od określonego miesiąca, a także zostanie naliczone wyrównanie za poprzedni okres. Czy wiesz, że w przypadku odrzucenia wniosku przysługuje Ci prawo odwołania się od tej decyzji? Postępowanie odwoławcze może być skomplikowane, dlatego warto już na początku zadbać o profesjonalne wsparcie prawne. Koszty takiej pomocy prawnej mogą się szybko zwrócić, jeśli wniosek zostanie rozpatrzony pozytywnie i otrzymasz wyrównanie za poprzednie lata. Nie można też zapomnieć o aspektach podatkowych tych dodatkowych świadczeń. Dodatkowe 1000 zł miesięcznie oraz ewentualne wyrównanie będą podlegały opodatkowaniu na takich samych zasadach jak pozostała część emerytury. Czy wiesz, jak oblicza się podatek od emerytury i czy przysługuje Ci ulga dla seniorów? Osoby po 60 roku życia mogą skorzystać z ulgi dla seniorów, która pozwala na odliczenie od podstawy opodatkowania kwoty do 4000 zł rocznie z tytułu składek na ubezpieczenie zdrowotne. To może znacznie zmniejszyć obciążenia podatkowe, szczególnie gdy Twoje dochody wzrosną o dodatkowe 1000 zł miesięcznie. Warto też pamiętać o tym, że zwiększenie miesięcznych dochodów może wpłynąć na prawo do innych świadczeń społecznych. Na przykład, jeśli pobierasz dodatek mieszkaniowy lub korzystasz z innych form pomocy społecznej, wzrost dochodów może oznaczać konieczność ponownej oceny uprawnień do tych świadczeń. Czy zastanawiałeś się też nad tym, jak najlepiej wykorzystać dodatkowe 1000 zł miesięcznie? Niektórzy eksperci radzą, żeby część tych pieniędzy przeznaczyć na dodatkowe ubezpieczenie zdrowotne lub zwiększenie oszczędności na nieprzewidziane wydatki. W wieku emerytalnym szczególnie ważne jest zabezpieczenie się przed rosnącymi kosztami opieki zdrowotnej. Podsumowując, dodatkowe 1000 zł miesięcznie dla emerytów to realny dodatek, ale tylko dla określonej grupy osób, które spełniają konkretne kryteria wynikające z wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Jeśli uważasz, że możesz być uprawniony, nie zwlekaj z przygotowaniem odpowiedniej dokumentacji, bo wnioski można będzie składać od 11 lipca 2025 roku. Pamiętaj też o innych dodatkach i świadczeniach, które mogą Ci przysługiwać. Polski system emerytalny oferuje więcej możliwości wsparcia niż wielu emerytów zdaje sobie sprawę. Czy ten film był dla Ciebie pomocny? Jeśli tak, zostaw łapkę w górę i podziel się nim ze znajomymi, którzy również mogą być zainteresowani tym tematem. A jeśli masz pytania lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami, pisz w komentarzach, staram się odpowiadać na wszystkie pytania. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o emeryturach i świadczeniach społecznych.